Ostatnio w Akademii Tańca. Amy jest pełnoprawnym członkiem grupy A. Ktoś musi odejść.
Trzymaliśmy miejsce dla ciebie. Witaj w moim zespole.
Oprócz Piper musimy jeszcze zdobyć dwóch tancerzy.
Pokażę ci coś.
Naprawdę Zara daje radę. Jest świetną tancerką. Dobrze, że jest z nami.
Marzę o tańczeniu w studiu, mimo że to jest nierealne.
Miałam się spotkać z Noah w poziomie zero po zajęciach, ale się nie zjawił. Rozmawiałam o nas z Henrym.
Ty rozmawiałaś z Henrym o nas?
Noah powinien się z tego cieszyć, ale zachowuje się bardzo dziwnie. Nie wiem w ogóle, czy to ma sens.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Pracujemy teraz nad układem do zawodów. Właśnie dopracowujemy wyprowadzanie ruchów ciała tak, aby wszyscy tancerze byli zgrani idealnie. Jeszcze raz, od początku. Jaquie, podczas kręcenia piruetu spuszczasz wzrok. Może staraj się patrzeć przed siebie. Dobrze. I pięć, sześć, siedem, osiem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Próba naprawdę idzie świetnie. Kocham ten układ, a Daniel jest świetnym choreografem dla grupy A. To pozwala mi zapomnieć o problemach z Noah.
I raz, dwa, trzy, cztery.
Dobra, a teraz skupmy się na układzie skoków. Obecnie pracuję z tancerzami nad układem i pracą zespołową. To bardzo ważne. Kingston i Henry chciałbym, żebyście zaczęli stamtąd. E, Henry, ty zaczynasz, a Kingston zaraz po tobie, dobra? Tak.
West naprawdę wie, co robi. To tylko układ skoków, ale chyba idzie mi coraz lepiej.
Pięć, sześć, siedem, osiem i raz.
Lubię być w zespole Emily, bo to jest wyzwanie, a ja lubię wyzwania. Zaczynam się starać.
Mm, Piper, chciałbym, żebyś zakończyła tu na środku.
Okej. Kocham to studio. Właśnie tutaj powinnam być.
Tak, to było to.
Świetny. Mój plan umieszczenia Amy w grupie A nie poszedł po mojej myśli, ale dostałyśmy się do grup, które nam odpowiadają.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
Cieszę się, że Piper nie ma mi za złe tego, że nie jest w grupie Emily. Jest zadowolona, że jest w grupie Zachód, a ja cieszę się z grupy Wschód.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Emily, dostałaś S M S od Kate? Muszę porozmawiać z Emily, bo tylko jedna grupa może reprezentować Akademię na zawodach.
Michelle, nie mam teraz na to czasu, więc niech twój kapitan porozmawia z moim.
Ale nie mam jeszcze kapitana, więc musimy porozmawiać tu i teraz.
Dobra, widzę, że muszę ci coś wyjaśnić. Mam grupę klasycznie wyszkolonych tancerzy. Ty masz tancerzy z internetu. Ja mam dziesięć osób w grupie, ty nie. To chyba jasne, kto powinien pojechać.
Okej, nie mam jeszcze dziesięciu tancerzy. Na razie. Ale każdy z moich tancerzy jest o niebo lepszy od twoich, więc mój zespół może pokonać twój w każdej chwili. Jej zespół ma technikę, ale mój zespół ma serce.
Dobrze, skoro jesteś tego taka pewna, to zróbmy zawody. Grupa Wschód kontra Grupa Zachód. Zwycięzca jedzie na mistrzostwa.
Nie mam całego zespołu, ale wierzę w moich tancerzy. Świetnie.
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 Potrzebuję dwóch tancerzy. Jak najszybciej.
Akademia Tańca.
Bardzo tęsknię za tańcem, więc tak wygląda mój dzień na chwilę przed otwarciem baru. Jeździłam na zawody, ale to już jest za mną. Tańczę, kiedy nikogo nie ma.
Co? Nie miałam pojęcia, że barmanka potrafi tańczyć. Jest niesamowita. Heather! To było wspaniałe!
Fantastyczne! A twoje salto? Super wysoko.
Twoje jeté?
Nie, to nieważne.
Było świetne.
Y, co mogę wam podać?
Yy, poprosimy koktajl wiśniowo-waniliowy.
Yy, poprosimy koktajl wiśniowo-waniliowy.
Że też musiały to zobaczyć. Tak mi teraz wstyd. Nigdy nie dopuszczę, by ktoś widział, jak tańczę. Nigdy więcej.
Jestem naprawdę podekscytowana.
Hej, Jaquie. Chciałem zaprosić Jaquie na prawdziwą pierwszą randkę. Myślałem, że z tym będzie jakiś problem. Że muszę się martwić o Henry'ego. Myliłem się. Mam parę niezłych pomysłów. Zaplanowałem fajne rzeczy. Zarezerwowałem dwa miejsca na nowej ściance wspinaczkowej, ale zorientowałem się, że nawet nie spytałem, czy lubisz się wspinać, ale nie ma problemu, bo jeśli nie, to...
Muszę się przygotować. Nie wiem, czy mogę zaufać Noah. Olał mnie. Nie mamy wspólnych tematów. Nie wiem, co będzie następnym razem.
My pójdziemy z tobą się wspinać.
Ja kocham się wspinać.
Zobaczymy się w studiu.
Jaquie mnie zbyła. Zupełnie nie wiem dlaczego, ale dowiem się tego.
No dobrze, teraz skupimy się na sześcioosobowej sekcji dziesięcioosobowego tańca. Zaczniemy od miejsca, gdzie Daniel skończył opracowując choreografię. Teraz, kiedy wiemy, że musimy się mierzyć z grupą Michelle o prawo uczestnictwa w zawodach, nasz taniec musi być perfekcyjny. Czy ktoś wie, gdzie jest Zara?
Jestem! Przepraszam za spóźnienie. Rodzice złapali gumę, ale to się nie powtórzy.
Mam taką nadzieję. Zaczynamy.
Wiem, że ona przyjeżdża rano autobusem. Niemożliwe, że rodzice ją przywieźli.
I pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz,
Zamień się ze mną.
Josh, nie!
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Przesuń się.
Przestań, pomieszasz układ.
Dobrze, podnieś tę rękę wyżej.
No, teraz się zamieniamy. Dawaj.
Ja dopiero zaczynam. Jeśli on chce być z tyłu, niech będzie z tyłu. Ja idę do przodu.
No to jeszcze raz.
Przechodź.
No a co ty... Co ty wyprawiasz?
Ja tylko dziwnie zachowywałaś się w szatni. Chcę się upewnić, że wszystko jest spoko, że jest okej.
No, pogadamy później. Noah i ja musimy porozmawiać. Ale chyba nie podczas próby. Przestań, ja muszę ćwiczyć.
Jaquie, Noah, co wy robicie? Musicie się tym dzielić z grupą?
Już w porządku.
Nie.
Bo to wygląda na ważne. Wytrzymacie z tym do końca próby?
Tak.
Nie marnujcie mojego czasu, zaczynamy. Początek jeszcze raz. I wróć na swoje miejsce, nie tam miałeś być.
Przepraszam.
Nie do wiary, że Noah wpakował mnie w kłopoty.
Chciałem tylko naprawić sytuację, ale pogorszyłem wszystko dziesięciokrotnie.
Powiesz mi, jak zaczyna się ta część?
Tak, y, robisz tak?
Aha.
Uwaga, słuchajcie!
E...
Mam dla was bardzo ważną wiadomość. Tylko jeden zespół może pojechać na mistrzostwa. To oznacza zawody między Akademią Zachód i Akademią Wschód.
Myślałem, że być w zespole znaczy pojechać na mistrzostwa, a o to trzeba walczyć? To wariactwo.
Nie wiem, czy Zachód jest wystarczająco dobry, żeby mógł walczyć ze Wschodem. Jak idzie szukanie tancerzy? Potrzebujemy jeszcze dwójki.
Tak, potrzebujemy. Dzisiaj przed południem sprawdziłam już dwóch tancerzy. Ale byli za słabi nawet do dziecięcego baletu, więc nic z tego. Wracajcie do ćwiczeń, a ja idę szukać dalej. To tyle.
Dobra.
Zawody się zbliżają, a czasu mamy coraz mniej. Jestem bardzo zdenerwowana. Potrzebujemy dwóch tancerzy.
Po co ćwiczyć dziesięcioosobowy układ, skoro nie ma dziesięciu tancerzy?
Znam kogoś takiego. Ona będzie tu pasowała. Heather, zapomniałam dać ci napiwek.
Dzięki.
E, dobra. Ym, tak naprawdę to jestem tutaj, bo chciałam cię zapytać o taniec. Gdzie trenujesz?
Nie trenuję. Trenowałam, ale już nie trenuję i nie mam zamiaru.
Czekaj, w ogóle ci nie wierzę.
<laughs> Twoje stopy są w czwartej pozycji. Jesteś tancerką.
Ja byłam tancerką. Muszę wracać do pracy.
Czemu ktoś tak utalentowany jak Heather nie chciałby tańczyć? Przecież ona kocha taniec. Nie zamierzam się poddać. Wiem, że mogę ją przekonać. Kto był tancerzem, będzie nim zawsze.
I na tej nodze pochylasz się i... Hej, Jaquie, możemy chwilę porozmawiać?
Tak.
Jasne.
Widzisz, nieźle tańczysz, ale muszę przyznać, że byłam rozczarowana, kiedy pomieszałaś choreografię. Wyglądałaś na rozkojarzoną. Powinnam się tym martwić?
Świetnie. Moje problemy z Noah zaczynają wpływać na taniec. To niedobrze. Um,
To nie jest nic takiego. Noah i Jaquie się spotykają.
A, spotykają. Słuchaj, wiem jak to jest zabujać się w Noah, ale to może zniszczyć wszystko. To jest koszmar zabujać się w Noah. Taniec staje się płaski jak podłoga. Posłuchaj, jeśli chcesz, żeby to wypaliło, to się z nim nie spotykaj. Nie ma za co.
Richelle zna Noah o wiele dłużej i może mieć rację i chyba muszę zapomnieć o Noah.
Tłumaczenie się Zary było bardzo podejrzane. <laughs> Dowiem się, o co chodziło. Złapali gumę, tak? <laughs>
Tak, strasznie długo zmienialiśmy koło, a rodzice się jeszcze kłócili, czy kupić nowy samochód, czy nie, i tak to się ciągnęło.
Mm. Rety, Zaro, nie umiesz kłamać. Dobra, a tak naprawdę to dlaczego się spóźniłaś?
Josh i ja zaczynamy się przyjaźnić. Czuję, że mogę mu zaufać. To byłaby ulga, gdybym mogła się komuś wygadać. A tak naprawdę spóźniłam się dzisiaj rano, ponieważ byłam na zawodach matematycznych.
A na tych zawodach robisz...
Rozwiązuję błyskawicznie równania.
Jesteś inteligentna.
Znam jedną czy dwie teorie.
Muszę powiedzieć, że to jest fajne. Jestem pod wrażeniem. To niesamowite.
Dla Josha to fajne. Ale gdyby Emily się dowiedziała, pewnie wyrzuciłaby mnie ze swojego zespołu. Ona nie chce, żebyśmy mieli jakieś dodatkowe zajęcia. A to jest przecież dosyć ważne.
Poprosiłam Heather, żebyśmy się tutaj spotkały, bo mam jej coś ważnego do powiedzenia.
Piper, cześć.
Cześć, Heather. Zaprosiłam cię, żebyś mogła zobaczyć, jak to jest tańczyć tutaj.
N- nie mogę.
W ogóle nie tęsknisz za tańcem?
Widziałam, jak Akademia wygrała międzynarodowe zawody. To było super.
Tak. I mogłaby wygrać te zawody znowu. Z tobą w drużynie.
Nie ma mowy.
Daj spokój, no chodź. Zatańcz tak dla zabawy, żeby zobaczyć, jak to jest.
Dobrze, ale tylko dla zabawy.
Dla zabawy.
Kiedy tańczę, mam tylko taniec w głowie. Skupiam się na tym, co robię i zapominam o wszystkim dookoła.
Kiedy przestałam tańczyć, byłam zupełnie załamana. Tylko taniec dawał mi szczęście. A teraz? Już nie mogę tego robić. Tańczę, ponieważ świetnie czuję się na scenie i chyba nie ma na świecie innej rzeczy, którą chciałabym z taką radością teraz robić. Brałam udział w turnieju regionalnym i przegrałam. Teraz staram się o tym zapomnieć. Pochodzę z dużej rodziny, w której wszystkim się dzielimy. Zrezygnowałam z tańca, bo sporo kosztuje i rodzina nie może sobie na to pozwolić. Rezygnacja była najbardziej bolesnym doświadczeniem w moim życiu. Brakuje mi tańca.
Heather, to było, było bardzo dobre. Byłabyś świetna w naszym zespole. Ty pasowałabyś idealnie.
Nie, ja nie mogę.
Nie mogę zrozumieć, jak możesz przestać tańczyć. Ja nie rozumiem.
Wiesz, taniec jest bardzo drogi i rodziców na to nie stać. Jest mi bardzo przykro, ale nie mogę.
To niesprawiedliwe, że pieniądze nie pozwalają tańczyć takiej tancerce jak Heather. Chciałabym pomóc jej w jakiś sposób.
I raz, dwa, trzy i cztery. I...
Możemy powtórzyć to z rękami?
A, jasne, więc tu, tu, tu i wzdłuż.
Przepraszam. Już wiem, dobra, dzięki.
Tak. Y, Żal mi trochę Jaquie. Ma teraz trudne chwile. Pomogę jej z choreografią, którą ostatnio przegapiła.
Ech, dziękuję bardzo za dzisiejszą pomoc.
Nie ma za co, naprawdę.
Tego właśnie potrzebowałam.
Mhm.
Hej, Jaquie.
A zobaczymy się później, dobrze?
Mhm, do zobaczenia, jasne. Nie mam ochoty widzieć teraz Noah, ale muszę mu coś powiedzieć.
Chciałem się tylko upewnić, czy wszystko jest w porządku.
Nie jest w porządku, bo zawstydziłeś mnie przy całej grupie.
Nie powinienem zamieniać się z Joshem. Nie zamierzałem tego robić.
Wiesz, Noah, to się robi za bardzo skomplikowane. Ja chciałam być z Noah, ale jeżeli nie mogę mu zaufać, to chyba nie jest facetem dla mnie. Skąd mam wiedzieć, że znowu mnie nie wystawisz?
Rozumiem, ale to się nie powtórzy.
Sama nie wiem. Może skupmy się wyłącznie na tańcu. Tylko się rozpraszamy.
Wiedziałem, że będzie ciężko. I jeszcze ta sytuacja z Henrym i myślałem, że wszystko mam przemyślane, ale być może jest już za późno.
To już koniec dnia. Jesteśmy z Joshem w szatni i nagle dostaję wiadomość. Tak! Totalnie powalę Śródmiejskie Liceum.
Co takiego?
Moja szkoła ustaliła dzień, kiedy będzie ćwierćfinał.
To chyba fajnie, nie?
Tak, to już za dwa tygodnie.
To szkoda, że musisz to odpuścić.
Dlaczego?
Bo wtedy walczymy z grupą Zachód. Musisz wybrać pomiędzy matematyką a tańcem.
Mówisz serio? Ten mój ćwierćfinał jest w tym samym czasie, co taneczna bitwa z grupą Zachód? Potrzebuję czasu, żeby to przemyśleć.
Tak, dobrze, dzięki. Jeśli znasz kogokolwiek, kto właśnie szuka studia tańca, to proszę, przyślij go do mnie i to jak najszybciej. Dzisiaj dzwonię do wszystkich możliwych szefów studiów tańca, ale jakoś nikt nie ma dla mnie tancerzy. Nie wiem jeszcze jak, ale znajdę kogoś. Dzięki, Tiffany. Tak, pa.
Hej!
Hej!
Chyba znalazłam tancerkę do naszej grupy. Ma na imię Heather i jest barmanką w Neutralnym. Umie machowe salta i jeté i arabeski i...
Gdzie jest haczyk?
Jest jeden mały problem. Nie stać jej na taniec, ale chciałabym jej jakoś pomóc.
Piper, ja wiem, że byłoby świetnie pomóc Heather, ale koszty związane z tańcem są naprawdę duże. Podróże, kostiumy, opłaty za udział.
No, ale gdyby zrobić taneczną imprezę, żeby pomóc, takim jak Heather, zmniejszyć koszty udziału w zajęciach.
Piper ma bardzo kreatywny pomysł, żeby pomóc Heather i jednocześnie pomóc całemu studiu. Bardzo mi się to podoba. Dobrze. Ten pomysł mi się podoba, to może zadziałać.
<laughs> Okej, to fajnie.
Powiem kapitanowi, żeby się tym zajął. Jeśli mogłabyś zacząć to organizować, będzie super.
Mówisz to, co myślę, że mówisz?
Tak, gratuluję, Piper, jesteś nowym kapitanem mojej grupy Zachód. Piper jest niesamowitą tancerką i świetną osobą. Jest bardzo oddana pracy i zawsze daje sto dwadzieścia procent z siebie. I myślę, że będzie dla grupy znakomitym kapitanem.
Jestem kapitanem! Nie mogę uwierzyć. Dziękuję ci bardzo i na pewno nie zawiodę.
Wiem, że nie.
Moje pierwsze zadanie to zorganizowanie tanecznego maratonu, żeby pomóc Heather. Bo jeśli nie będziemy mieli tancerzy, nie będzie zespołu dla kapitana.
Wpakowałem Jaquie w niezłe kłopoty. Nic dziwnego, że mi teraz nie ufa. Muszę jej powiedzieć, jak się czuję i może wszystko naprawię.
Cześć. Dostałam twoją wiadomość. Jak tam? Noah ostatnio zachowywał się dziwnie. Nie wiem, co o tym myśleć. A może powinnam go wysłuchać?
Dziękuję, że przyszłaś. Ym, wiem, że wysyłałem ostatnio sprzeczne sygnały. Nie tak miało być i chcę to naprawić. I zrobię, co będę mógł, jeśli dasz mi szansę.
Ja naprawdę lubię Noah, ale to się tak skomplikowało. Lecz po tym, co powiedział, poczułam się o wiele lepiej. I w końcu wiem, co on czuje.
And I've got these great expectations, a vivid imagination, wild situations deep inside. And I've got these great expectations about all my relations. I try to run when I wanna hide, but even when I run, I only walk.
Taniec z Jaquie jest niesamowity. Jakby wszystko było idealnie.
Oh, when I stand, I
Świadomość, że przeszliśmy przez wszystkie problemy, to dobre uczucie.
just can't tell you how I feel. And if I could lose expectation, listen to my heart for motivation, rid myself of all limitation.
Tańcząc z Noah czuję, że jesteśmy sami na tym świecie. Tylko on i ja. Nic więcej się nie liczy.
And if I could lose expectation, get rid of my speculation and my need for justification, then would letting go be losing all?
Zrozumiałam, że odpychałam Noah, bo bałam się, że mnie skrzywdzi. Teraz już się nie boję.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie N C plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dźwięk i montaż Maciej Brzeziński. Dialogi Paulina Łączyńska-Pietraszko, Antonina Kasprzak, Dariusz Kosmowski. Kierownictwo produkcji Helena Siemińska. Wystąpili Julia Kunikowska, Zuzanna Galia, Paulina Komenda, Dominika Sel, Marta Markowicz, Karolina Bacia, Magda Karel, Przemysław Wyszyński, Maciej Falana, Krzysztof Szczepaniak, Jan Rotowski, Józef Pawłowski, Jakub Jurzyk i inni.